No to co, kochani, otwieramy kalendarze adwentowe. Mamy dzisiaj trzeciego grudnia. Szukamy trójeczki. Mamy tutaj ją na dole. Mamy tutaj serduszka! Serduszka mamy takie brązowe, już wam pokazuję. Albo tuńczyk, albo salmon. Ryby. Akurat Silka lubi ryby, więc tyle spoko, widzicie, o. Takie serduszka. Proszę ja was. Zaraz może jej damy, bo wiem, że nie śpi. Mamy... Ciekawe, czy będziemy coś mieli pod trójeczką w tym kalendarzu. Uwaga, uwaga. Uwaga. Nie mogę... A jest fajnie, otworzyłem. Nie, to nie widzę. O, o. Poszło! Jest coś? Jezu, to jest piernik! Który spierdzielił gdzieś na bok. Czyli nie ma. Jakąś teraz spada pewnie z innego okienka. <clears throat> Daję z powrotem. No i uwaga, kochani. Mój kalendarzyk. Truje, trójeczka. Gdzie mamy trójeczkę? Halo, halo. O, dobra. Tu jest trójeczka. Uwaga, co my tu mamy? Co my tu mamy? Coś małego. Jezu, Majki! Ja uwielbiam, Jezu, ja kocham te żelki. One są przepyszne. Mhm. Original fruit. Zobaczcie, kochani, widzicie to? Widzicie to? Dobra, aż sobie zrobimy tutaj sobie, ja bardzo lubię te żelki. Kochani, mamy to. Mamy trzy kolorki pierwsze. Zielone. Mm. One, nie, kwaśniutkie takie. Mm. Jezu. Mm. One przypominają w kształcie i w żuciu fasolki. Wszystkich smaków, czy tam po prostu te Jelly Belly one się nazywają, nie wiem. Są bardzo podobne. Bardzo pyszne, bardzo je lubię. A co, kochani, zabieramy się do pracy. Jestem dzisiaj w moim zielonym dresie. Ogólnie, jak byliśmy w Warszawie na evencie Stranger Thingsów ostatnio, to kupiłem właśnie tą bluzę do mojego kompletu dresowego, bo wtedy jej nie widziałem. Teraz ją mamy i mam cały dresik. A wiecie za ile? Za niecałą stówkę, bo ta bluza była teraz za czterdzieści złotych, a spodnie kosztowały chyba sześćdziesiąt, no, za, no to za stówkę w takim razie. Ja taki zarąbisty dresik. Nie, później zobaczycie.
Eee, I co chciałem wam powiedzieć, że idziemy do pracy niestety. Z tego co wiem, najlepsze jest to, bo jakby wam mówiłem, że na czternastą mam, ale nie dostałem żadnej informacji o tym, tylko przysłało mi wiadomość L P P, że hejka, twój, twój grafik uległ zmianie. Mam takie what the fuck? Jakby o co chodzi, nie? I dosłownie nikt mnie nie poinformował o tym, że mam na czternastą, a nie na szesnastą, więc mam zamiar się spóźnić i żeby Kaśkę wkurzyć. Ja jestem najmilszą i najbardziej ukochaną osobą, jaką poznaliście w swoim życiu, ja to wiem. Eee, ale no sorry, ale chociaż wystarczyłoby napi- napisać, że hejka, zmieniłam ci grafik. Cokolwiek. A no nic. Więc ee, nic ten, nie będę się jakkolwiek będę, sorry. Więc no, a wy jesteście w ogóle na rolecie. To jest mój ulubiony statyw ostatnimi czasy. Jeszcze najlepsze jest to, że Waneska wczoraj powiedziała mi, że dzisiaj rano przyjdzie osiemdziesiąt kartonów i jest zmiana cen ponad trzy tysiące cen. Ja sobie myślę, o ja cię pierdziu, będzie ciekawie. Więc no. Nie widać mnie. No, kochani, idziemy teraz właśnie. Więc no, po pracy. Ogólnie w dzisiaj miałem praktycznie styczności z Kaśką. I od razu było tak super zmiana dzisiaj była. Ogólnie mało jest zrobione, ale ja ogólnie mało zrobiłem. Znaczy opróżniłem krystali, bo ja wziąłem krystala, w którym były same piżamy i, i skarpetek, takie wypchane skarpetki. Trzeba było wszystko wyszykować na żabki, to mi tyle zajęło, i ogólnie już układanie. Bo jeszcze robiłem miejsce na piżamy i ja skarpetki, w ogóle wszystko. I ja tutaj opróżniłem może z dwa krystale dzisiaj. Dostawa jest jutro pięć krystali, więc ciekawie będzie. Jest chyba pięć krystali tylko, więc bardzo ciekawie będzie. Jest to Pride Zero z kubeczka z Orange Warsaw Festival. Pride Zero to jest mój ulubiony napój chyba jaki istnieje. Hola, ponieważ jutro będziemy, bardzo możliwe, że jutro będziemy robić ciekawą rzecz. Mam przy sobie rzecz, którą nie widzicie jej, ale tak bardzo chciałbym ją pokazać, ale to jest jako na prezent. Nie widzieliście. I ja tak zazdraszczam tej osobie, która to będzie miała, że mi się płakać chce po prostu, bo to jest tak idealny prezent. Mamy foteczki, możemy tą dużą, bo Sam projektowałem. Ej, fajnie nawet wyszło, patrzcie. Wow. To będzie półeczka na środku. I tu będzie góra i upside down. Po prostu. Stwierdziłem, że coś takiego byłoby fajnie zrobić, bo ludzie robili często, że tutaj właśnie był ten Mind Flayer, ten łupieżca umysłu był na górze. E, I tu właśnie był las czerwony i upside down było normalnie niebieskie. Ja stwierdziłem, że lepiej by wyglądało, jakby na górze było, wiecie, normalny jakby właśnie dom Willow, Byersów, czy coś takiego, a na dole właśnie byłby ten upside down, też jest zegar Vecny tutaj. Uważam, że byłoby to lepsze. No i stwierdzam, że będzie chyba lepsze. Jak nie, to zawsze można zmienić, kochani. Ogólnie zaraz będę robić e, chwilę, znaczy na odpisanie wiadomości wszystkie, bo jest ich dosyć sporo, dzisiaj się uzbierało. Nie, dzisiaj wszyscy do mnie pisali, kiedy byłem w pracy. Jest już Spotify Wrapped. I ja po prostu się stresuję. Zobaczę, nie wiem tego. Dobra. Wszystko? Nasze karty. Oj. Ja, Asi i Ani e, z właśnie eventu Stranger Thingsów. Opowiem o nim, jak będziemy robić ramkę, ale no chciałem mieć takie te zdjęcia. No i co? No i mamy foteczki. Widzę, że pierwsza jest Emilia się trafiła tutaj na Bittersweet Festival. Nie będę wam pokazać tych wszystkich foteczek. Jakąś wylosujemy po prostu for fun. Na przykład tą. O, ja, Ania, Asia, Dawid na Kopenhadze. Dobra, jeszcze jedną. Dobra. O, my tutaj w basenie. Ja, Adam, Niksa i Lucjan. Będziemy teraz sprawdzać Spotify Wrapped. Ogólnie się mega go boję, bo w tym roku bardzo mało słuchałem na Spotify'u, ponieważ e, ten styczeń, luty, marzec, to jak jeszcze pracowałem w Żabie, miałem vibe'a, vibe'a na podcasty różnego rodzaju i jak zawsze w Żabie, wiecie, cały czas słuchałem jakaś muzyka, leciała mi, to jakby przez te trzy miesiące, cztery, to ja słuchałem głównie podcastów właśnie z YouTube'a czy coś. Miałem vibe i niech, jakoś nie, wiecie, wolałem właśnie słuchać tych podcastów na YouTubie, coś takiego. Wtedy sobie kupiłem YouTube'a Premium. Boję, że będę mieć tak mało godzin, bo nie można tutaj na iPadzie nagrywać ekranu? No way. Ja nie miałem tej opcji. Jakby... Mam nadzieję, że widzicie teraz. I zaczynamy. Dobra.
Jest nasz magiczny, ja to wiem. I coś tu będzie?
Ej, dobra, nie jest źle. Nie jest źle. czterdzieści jeden tysięcy, dobra, się bałem.
Dobra. Dyskutuję, ale warto spróbować. W tym roku tworzyły się dwieście trzydzieści, to wiadomo. Pop, rap, dance pop, Italo dance, K-pop, K-pop, partorykańska bomba? Co to jest za styl muzyki? Dobra. Jak to tylko liczba? Ja wiem. Eee, dwadzieścia jeden. Ej, to się dosłownie zgadza. Dobra. Masz odsłuchane utwory w tym roku. Знаesz, kto był numerem jeden? Megan Where Them Girls At, Katy Perry A T i nie wiem co jeszcze. Abracadabra? Wybierz swój typ. Ja mówię. Co, że zgadłem? Czy co? Wiedziałem, że Where Them Girls At drugi rok z rzędu. Girls At. A, przepraszam. Ej, dobra, podoba mi się to, bo to wszystko się zgadza. Tylko że trzy sześć pięć powinno być w e, tej, nie, future, future, nie pamiętam się, jak to była pełna nazwa, ale wiecie, z tą Shy Girl, czy kim tam jest, wiecie, ten remix po prostu. Twoje ulubione utwory są kawałki na mojej playliście. Na pewno chcę tą. <clears throat> W tym roku udało ci się przesłuchać dwadzieścia jeden albumów. Niech żyją albumy. Ktoś się tego spodziewał. Megan, Brat, o, Brat e, ten drugi, Era cztery siedem, to się zgadza. I Sabrina, Short and Sweet. Okej, ciekawe. O, podcastów, widzicie? Jakby słuchałem też, dobra. Żurnalista, kocham po prostu tego typa. Yy, najczęściej podcasty uwielbiam przemawiać.
Dziękuję Wam za wszystko. Za to, że od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jesteście ze mną. Słuchacie, wracacie, wspieracie i sprawiacie, że każda
Dobra. To tyle? Nie. Wróćcie z wykonawców. Charli X C X wiadomo, Sabrina, Dua Lipa, Oki. Moja. Kto zajął pierwsze miejsce? Megan. No Megan. O, kto, kto inny? Kto inny? O Jezu, jak tu zrobili styczeń. Dobra. Czerwiec. Znowu Megan. Wrzesień. Znowu Megan? Ale dziwne.
Dobra, jest dobrze. Jestem przy... Jesteś w top zero przecinek zero zero trzy fanów na świecie. dziewięć tysięcy, nie osiem tysięcy ponad minut razem jestem z Megan, ale super. Jesteśmy ranking dla wiernych fanów takich jak ty. Uuu, la la. pięć. Jesteś numerem otrzymujących słuchaczy wykonawców. Fajnie. Dobra. Wykonawcy. Mhm. Dobra. A z kilka słów od jednego z swoich ulubionych wykonawców. Jezu, jestem ciekaw, jak to będzie Megan, bo w tamtym roku Megan nie dała swojego, więc...
Hey everybody, thank you.
Znowu Charlie.
Hi guys, it's just playing in the car. <laughs> Okay, just again, again, top artist on Spotify. I'm very excited. Making me your top artist on Spotify. Um, it's very cool and yeah. Ah! Thank you so much for making me your top artist on Spotify. I love listening to my music and
No problem, Charlie. Dobra. Wybory łączyły się społeczność, która słucha tak jak ty. Do którego klubu należysz? Towarzystwo bujania w obłokach? Pozytywnych wibracji? No, ha. Jestem w klubie jakiegoś czarnego kota. Klub na pełnej. Okej. Jesteś dobor, doborowym towarzyszem. Towarzy-, jesteś w doborowym towarzystwie. Wykonawcy twojego klubu. Katsi tu jest? O co chodzi? Czemu to jest Katsi? Ja słucham, tylko Narli słuchałem od nich. Dobra, mniej, ale beka w sumie. <laughs> Katsi! K-pop! Jezu, dosłownie z K-popu. Ja słucham tylko właśnie Narli. Słuchałem Blackpink, bo miałem w tym roku taki powrót, taki nostalgii do, do ich trzech piosenek z takich, które słuchałem w podstawówce. Wtedy słuchałem właśnie głównie Kill This Love, Boombayah, Du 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 Du. I ogólnie jak oni wypuścili tą piosenkę Jump, było naprawdę spoko. Ale no okej. Okay. Byliśmy ci towarzyszy w tym roku. Ale jak zawsze. Chcesz go pokazać innym? Ale raczej nie raczej, że chcę pokazać. Dobra. Sabrina. Jezu, jakie ładne. Dajcie jej, bo taki... Jeszcze jaka ładna Megan, proszę. Jeszcze jedno. Rock Party. Wez-, wez-, wyzwij znajomych na muzyczną bitwę. Nie mam tu znajomych, ja nie mam znajomych.
Dobra, nie chcę. I to tyle. Dobra, jestem pozytywnie zaskoczony. Nie spodziewałem się tutaj w ogóle abracadabry, szczerze mówiąc. I że trzy sześć pięć będzie, bo mam wrażenie, że częściej słuchałem tego remiksu trzy sześć pięć, three six five Party Girl. Tego remiksu częściej słuchałem. Eee, Like a Freak. Słuchałem go dosyć często, ale myślałem, że będzie eee, z takich topowych muzyk, muzy-, muzyk będzie How I Look z takich, a właśnie o, to ta piosenka będzie, byłem pewny. To tyle, jestem z niej zaskoczony, stawię się na Instagrama. Ogólnie właśnie zrobiłem takie, właśnie sobie nadrobiłem wszystkie wiadomości z dzisiaj, więc spoko. Wiecie, co jest jeszcze moją słabością oprócz pierników ze słodyczy? To jest marcepan. Batonik marcepanowy, który wychodzi głównie na święta z Biedronki, z Magnetika. To jest po prostu coś pysznego, co mogę jeść praktycznie kilogramami. I właśnie tu mam sobie dziabię, już się nazywa tutaj przy was. Ale no i marcepan, Jezu, jak ja kocham marcepanowe rzeczy i piernikowe. To chyba nikt tak nie kocha jak ja. I tak samo piernikowe rzeczy to już chyba każdy wie, że ja kocham od zarania dziejów. Od zaczęło się od, post, od profilowego na Facebooku małego mnie z trzema pierniczkami, którego nigdzie nie ma już tego zdjęcia. Nie mogę go znaleźć. Szukałem już tyle razy pliki taty na komputerze, nawet na zdjęciach, e, na zdjęciach w albumie. Nigdzie nie ma tego zdjęcia, tylko chyba ja pamiętam i nieliczni, głównie z mojej podstawówki, których nie poz-, pozdrawiam serdecznie. Vlog będzie chyba. Może z ty-, no.